Cześć, witajcie, witam moi drodzy bardzo, to bardzo serdecznie w kącie kanału, moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy, będziemy robić sobie ziomeczki achievement e, One Pickle, Two pickle, Sea pickle, Four. Jest to achievement, e, który po polsku nazywa się Co cztery iskrzyłudy. Ogólnie jest to propozycja od widza, który chciał się dowiedzieć, jak właśnie zrobić ten achievement, więc oto ja tu pokazuję wam, jak go zrobić. Dzisiaj ogólnie nie przygotowałem nic właśnie tutaj w moim ekwipunku oprócz klocków kobla, bo nie są właśnie tutaj, nic nie jest potrzebne. Jest tylko potrzebny właśnie oto taki biom, jak rafa kolorowa. Ehm... No i właśnie ja sobie zanurkuję pod wodę, żeby znaleźć coś takiego ciekawego, co się nazywa morski ogórek. I jest to Sea Pickle, czyli morski ogórek po, po polsku. Eee, tak tłumaczone jest ziomeczki, więc ja to tak nazywam. W sumie to ja tak nazywam. Mamy właśnie cztery morskie ogórki. Eee, ogólnie możemy je pozostawić pod wodą lub e, właśnie tutaj e, na powierzchni. E, tylko w ogóle gdzie tam chcecie sobie to postawcie. Możecie postawić sobie nawet na craftingu, gdzie, gdziekolwiek możecie sobie postawić na górze. E, w ogóle możecie sobie na najwyższej wysokości postawić, e, gdzieś tam. Nieważne jest to, gdzie postawicie. Ważne po prostu, że postawicie. E, I oczywiście, jeżeli postawimy coś, taki jeden właśnie, to nie dostaniemy achievementu. Dopiero trzeba kolejne dawać i właśnie cztery morskie ogórki i pokazało się właśnie tutaj osiągnięcie. Bardzo łatwe, ale jednak wiele osób nie potrafi tego zrobić. Jeszcze mnie to nap- naprawdę zadziwiło, bo myślałem, że ludzie potrafią, ale mnie to pozytywnie oczywiście zadziwiło, bo mogę wam pokazać i wy będziecie się cieszyć z tego, mam nadzieję. E, ogólnie trzy i trzy dziesiąte procent szansy jest na to, więc no trudne jest e, to osiągnięcie, w, klas-, klasyfikowane jako trudne. Według mnie nie jest, ale dla wielu graczy może być. Właśnie sobie tak stawiacie po prostu i dostajecie. Tylko trzeba właśnie znaleźć takie morskie ogórki. Ogólnie mogą być w wioskach, czasami się znajduje, w ilości czasami dwóch sztuk, trzech. No czterech to nie zna- znalazłem w wiosce, ale na pewno morskie ogórki się właśnie tutaj w rafach takich, tutaj na ciepłym oceanie. Bo widzicie, że tutaj jest taka specjalna woda, jest blisko brzegu, nie jest taka mętna jak to na bagnach, czy w ogóle w zwykłym oceanie takim zimnym, tylko tutaj jest, widzicie, że taki odcień jak na nowych, namorzynowych bagnach.
No, ja myślę, że będę powoli kończył ten odcinek. Jeśli wam się, ziomeczki, spodobał, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie jakiś pozytywny, pozytywny komentarz, bo ja wszystkie komentarze czytam i przypinam serduszko komentarzom. Mnie one bardzo motywują do nagrywania następnych materiałów, więc ba- e, z- z góry bardzo dziękuję za jakby skomentowanie tego materiału, jakby różnych materiałów, bo nie tylko tego, bo komentujecie wiele, praktycznie wszystkie, ale to, ale ja już, ziomeczki, kończę ten odcinek, więc życzę wam miłego weekendu, do zobaczenia w następnym odcinku już w kolejny piątek. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!